Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę dzieje się w głowie twojego kota, gdy podnosisz głos? To pytanie, które powinien zadać sobie każdy opiekun kota. Odpowiedź może całkowicie zmienić sposób, w jaki komunikujesz się ze swoim futrzanym przyjacielem. Zacznijmy od czegoś fundamentalnego. Koty słyszą świat zupełnie inaczej niż my. Ich słuch jest niemal trzykrotnie bardziej czuły od ludzkiego. Podczas gdy złoty owiek słyszy dźwięki o częstotliwości do 20 kHz, kot odbiera dźwięki sięgające nawet 65 kHz. To oznacza, że twój normalny głos jest dla kota już wystarczająco głośny. A co dzieje się, gdy krzyczysz? Wyobraź sobie, że ktoś włącza ci alarm przeciwpożarowy bezpośrednio przy uchu. Mniej więcej tak kot odbiera twój podniesiony głos. To nie jest tylko głośniejszy dźwięk. To agresywny bodziec, który aktywuje w ich mózgu mechanizmy przetrwania. Gdy krzyczysz na kota, jego organizm natychmiast reaguje w sposób fizjologiczny. Poziom kortyzolu, hormonu stresu, gwałtownie wzrasta. Źrenice rozszerzają się, serce zaczyna bić szybciej, a mięśnie napinają się w gotowości do ucieczki. To ewolucyjna reakcja walcz lub uciekaj, która ma chronić zwierzę przed zagrożeniem. Twój kot dosłownie postrzega cię w tym momencie jako potencjalne zagrożenie. Nie rozumie słów. Rozumie ton, głośność i agresję w głosie. Dla niego nie ma znaczenia, czy krzyczysz, bo rozlał wodę, czy bo martwisz się o jego bezpieczeństwo. Dla jego prymitywnego mózgu liczy się tylko jedno: wielki, głośny drapieżnik wydaje ostrzegawcze dźwięki. Jednorazowy krzyk może wydawać się niegroźny, ale regularne podnoszenie głosu na kota ma poważne, długoterminowe konsekwencje dla jego zdrowia psychicznego i fizycznego. Koty żyjące w środowisku, gdzie często się krzyczy, znajdują się w stanie chronicznego stresu. To nie tylko kwestia komfortu psychicznego. Przewlekły stres dosłownie niszczy ich organizm. Osłabia układ odpornościowy, co czyni kota bardziej podatnym na infekcje i choroby. Może prowadzić do problemów z układem trawiennym, wypadania sierści, a nawet do rozwoju chorób układu moczowego. Badania weterynaryjne jasno pokazują, że koty żyjące w stresujących warunkach mają znacznie wyższe ryzyko rozwoju idiopatycznego zapalenia pęcherza moczowego. Bolesnej choroby, która może być śmiertelna, jeśli nie zostanie odpowiednio leczona. Relacja między tobą a twoim kotem budowana jest na zaufaniu. Każdy krzyk to pęknięcie w tej delikatnej strukturze. Koty mają doskonałą pamięć emocjonalną. Pamiętają sytuacje, które wywołały w nich strach lub ból i unikają ich w złoty ości. Jeśli regularnie krzyczysz na swojego kota, nie zdziw się, gdy zacznie cię unikać. Przestanie przychodzić na twoje wezwanie, będzie się chował, gdy pojawisz się w pokoju lub całkowicie zmieni swoje zachowanie. Niektóre koty stają się nadmiernie agresywne jako mechanizm obronny, inne wycofują się całkowicie, stając się nieufne i zalęknione. Paradoksalnie, krzycząc na kota za niewłaściwe zachowanie, często je pogłębiasz. Stres wywołany krzykiem może prowadzić do załatwiania się poza kuwetą, drapania mebli, nadmiernego miauczenia, agresji wobec ludzi lub innych zwierząt oraz kompulsywnego zachowania, jak nadmierne lizanie sierści. To błędne koło: krzyczysz, bo kot się źle zachowuje, a kot zachowuje się jeszcze gorzej, bo krzyk powoduje u niego stres. Spróbujmy wejść głębiej w emocjonalny świat kota. Gdy krzyczysz, twój kot doświadcza kompleksowego koktajlu negatywnych emocji. Strach to pierwsza i najsilniejsza reakcja.
Kot nie rozumie, dlaczego jesteś złoty więc po prostu boi się ciebie jako źródła głośnego, zagrażającego dźwięku. Dezorientacja następuje, bo koty nie rozumieją ludzkiej logiki. Jeśli krzyczysz, bo kot wskoczył na stół, gdzie 5 minut temu spokojnie leżał bez reakcji z twojej strony, kot nie zrozumie związku przyczynowo-skutkowego. Będzie po prostu zdezorientowany i przestraszony. W naturze koty są jednocześnie drapieżnikami i ofiarami. Głośne dźwięki oznaczają dla nich zagrożenie. Twój krzyk aktywuje ich instynkt przetrwania. Zamknięty w domu kot nie może uciec przed źródłem stresu. To potęguje jego lęk i frustrację, tworząc poczucie bezradności. To kluczowe pytanie, czy kot może zrozumieć, że zrobił coś złoty ego? Odpowiedź może być zaskakująca. Koty nie rozumieją koncepcji złoty ego zachowania w ludzkim sensie. Nie mają moralności ani poczucia winy tak jak ludzie. Gdy kot przewraca kwiatek z parapetu, nie robi tego ze złotej ośliwości. Może to robić, bo jest ciekawy i chce zbadać przedmiot, nudzi się i szuka stymulacji, ma instynkt myśliwski i ruch liści przyciąga jego uwagę lub chce zwrócić na siebie twoją uwagę. To, co my interpretujemy jako winną minę kota, tak naprawdę jest reakcją na nasz język ciała i ton głosu. Kot nie czuje się winny, czuje się zagrożony twoją reakcją. Jeśli krzyk nie działa, a wręcz szkodzi, co zamiast tego powinieneś robić? Koty, podobnie jak wszystkie zwierzęta, uczą się przez kojarzenie. Zamiast karać za złoty zachowanie, nagradzaj za dobre. Gdy kot używa drapaka zamiast kanapy, nagrodź go smakołykiem lub głaskaniem. Gdy spokojnie leży na swoim legowisku, pochwal go łagodnym głosem. To pozytywne wzmocnienie jest kluczem do skutecznej edukacji. Zamiast krzyczeć, gdy kot robi coś niewłaściwego, delikatnie przekieruj jego uwagę. Jeśli drapie kanapę, przenieś go do drapaka i zachęć do używania go. Jeśli skacze na stół, zdejmij go łagodnie i wskaż odpowiednie miejsce. Koty potrzebują jasnych granic, ale ustalonych łagodnie i konsekwentnie. Jeśli nie chcesz, żeby kot wchodził na stół, zawsze reaguj tak samo. Spokojnie i stanowczo zdejmuj go z powierzchni. Z czasem zrozumie zasadę. Twój ton głosu i postawa mówią kotu więcej niż słowa. Spokojny, cichy głos i opanowane ruchy komunikują pewność siebie i kontrolę. Krzyk i gwałtowne gesty komunikują chaos i zagrożenie. Jeśli do tej pory krzyczałeś na swojego kota, nie wszystko stracone. Koty są niezwykle wybaczające, jeśli dasz im czas i przestrzeń do odbudowania zaufania. Nie zmuszaj kota do interakcji. Pozwól mu przychodzić do ciebie na własnych warunkach. Stwórz bezpieczne miejsca w domu, gdzie kot może się schronić i poczuć bezpiecznie. Staraj się być źródłem pozytywnych doświadczeń. Karm kota, baw się z nim, głaszcz go tylko wtedy, gdy on tego chce. Niech zacznie kojarzyć twoją obecność z przyjemnymi rzeczami. Odbudowanie zaufania wymaga czasu. Niektórym kotom wystarczy kilka dni, inne potrzebują tygodni lub nawet miesięcy. Szanuj tempo swojego kota i nie zniechęcaj się, jeśli proces jest powolny. Oczywiście bycie opiekunem kota potrafi być frustrujące. Gdy po raz kolejny znajdujesz przewróconą szklankę z wodą lub rozerwany papier toaletowy, trudno zachować spokój. Gdy czujesz, że frustracja narasta, zatrzymaj się na chwilę. Weź kilka głębokich oddechów.
Przypomnij sobie, że kot nie działa ze złotej woli. Po prostu zachowuje się zgodnie ze swoją naturą. Często złote zachowanie kota to sygnał, że któraś z jego potrzeb nie jest zaspokojona. Czy kot ma wystarczająco dużo zabawek? Czy poświęcasz mu wystarczająco dużo czasu? Czy jego kuweta jest czysta? Czy ma dostęp do wysokich miejsc, gdzie może się wspinać? Zamiast postrzegać kota jako źródło problemów, spróbuj spojrzeć na sytuację z jego perspektywy. Co kot próbuje ci powiedzieć swoim zachowaniem? Często za destrukcyjnym zachowaniem kryje się nuda, stres lub niezaspokojone potrzeby. Co kot czuje, gdy krzyczysz? Strach, dezorientację, stres i poczucie zagrożenia. To nie jest narzędzie wychowawcze. To sposób na zniszczenie relacji z twoim futrzanym przyjacielem. Koty zasługują na szacunek, cierpliwość i zrozumienie. Są istotami czującymi, które doświadczają emocji podobnie jak my. Zasługują na dom, w którym czują się bezpiecznie, gdzie ich potrzeby są rozumiane i zaspokajane. Zastąp krzyk łagodną konsekwencją. Zastąp karę pozytywnym wzmocnieniem. Zastąp frustrację zrozumieniem. Twój kot odwdzięczy ci się bezgraniczną miłością, zaufaniem i przywiązaniem. Pamiętaj, w świecie kota ty jesteś wszystkim. Domem, rodziną, źródłem bezpieczeństwa. Nie nadużywaj tego zaufania. Twój głos powinien być dla kota źródłem komfortu, nie strachu. Następnym razem, gdy poczujesz, że frustracja narasta i chce ci się krzyknąć, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech. Popatrz na swojego kota i przypomnij sobie, dlaczego go pokochałeś. I wybierz miłość zamiast krzyku. Twój kot na to zasługuje.